Jego losy są już na zawsze tak splecione z Cristiano Ronaldo, że w moim rankingu musieli być obok siebie. Dlaczego Messi znalazł się wyżej? Przeważyło subiektywne wrażenie, że ma jeszcze większy dar, że wszystko na boisku przychodzi mu z większą łatwością, że gra z większą swobodą. Cristiano doszedł na szczyt dzięki tytanicznej pracy. Messi na pewno leniem nie jest, ale gdyby pracował nad sobą tyle co Cristiano, być może bezdyskusyjnie wygrywałby wszystkie plebiscyty na piłkarza wszechczasów. Urodził się w Rosario i już od najmłodszych lat było widać, że ma ogromny talent. Gdy miał dziesięć lat, nad jego możliwą karierą piłkarską pojawił się znak zapytania. Zdiagnozowano u niego niedobór hormonu wzrostu. Terapia hormonalna kosztowała tysiąc dolarów miesięcznie. Ubezpieczenie rodziców pozwalało na dwa lata kuracji. Klub Leo Newell's Old Boys zgodził się pomóc, ale po kryzysie gospodarczym w Argentynie odmówił dalszego wsparcia. Rodzice mieli krewnych w Katalonii. Leo został zaoferowany Barcelonie pod warunkiem, że ta sfinansuje jego leczenie. Naciskana przez ojca Leo Barca w końcu powiedziała tak. I była to jedna z najlepszych decyzji w całej jej historii. Tę koszulkę pożyczyłem od syna. Powinien ją zachować na pamiątkę i pokazywać przyszłym pokoleniom. Messi rozegrał swój pierwszy oficjalny mecz, mając siedemnaście lat. Premierowego gola strzelił pierwszego maja dwa tysiące piątego roku w meczu z Albacete, niecałe dwa miesiące przed osiemnastymi urodzinami. Podał mu Ronaldinho, który traktował go jak młodszego brata i zapowiadał, że zostanie najlepszym piłkarzem świata. Większość rekordów strzeleckich Barsy, ba, całej hiszpańskiej La Ligi należy do niego. Królem strzelców był rekordowe siedem razy. W tym sezonie przebił wyczyn Telmo Zarry. czterysta czterdzieści cztery ligowe gole to także rekord wszechczasów. Licząc wszystkie rozgrywki, dla pierwszego zespołu Barsy zdobył sześćset trzydzieści trzy bramki. Za nim na drugim miejscu jest Cesar, któremu brakuje czterystu jeden goli. Dominacja Messiego jest wręcz nieprawdopodobna. W sezonie dwa tysiące jedenaście dwanaście tylko w klubie strzelił siedemdziesiąt trzy gole. Z szesnastu seniorskich sezonów dziesięć kończył jako mistrz Hiszpanii. Ligę Mistrzów wygrał cztery razy. W finale z Arsenalem w dwa tysiące szóstym roku nie zagrał z powodu kontuzji uda. Za to w finałach dwa tysiące dziewiątym i dwa tysiące jedenastym obu z Manchesterem United strzelił po golu. Barca wygrała dwa zero i trzy jeden. W pierwszym strzelił zupełnie nie w swoim stylu, ładną główką w trudnej sytuacji. W drugim precyzyjnie kopnął zza pola karnego. Za czasów Messiego Barca wygrała wszystkie finały Champions League, w których wystąpiła, ale zdarzały jej się sezony, gdy prezentowała trudno wytłumaczalną niemoc we wcześniejszych rundach. W ćwierćfinale sezonu dwa tysiące siedemnaście osiemnaście Barca pokonała Romę na Camp Nou cztery jeden, ale w rewanżu przegrała zero trzy i odpadła. Podobnie było w półfinale kolejnych rozgrywek z Liverpoolem. W Barcelonie było trzy zero dla gospodarzy, zresztą po dwóch golach Messiego. W rewanżu na Anfield The Reds wygrali jednak cztery zero i to oni zagrali w finale.
Gdy Messi jest niewidoczny, gdy jemu nie idzie i snuje się między rywalami, cała Barcelona jakby traciła ducha. Ale na szczęście dla jej kibiców takie mecze były jedynie niechlubnymi wyjątkami. W przeważającej większości Messi dźwiga na swoich barkach odpowiedzialność za wyniki Barsy. Nie tylko strzela gole, zalicza też setki asyst, a nawet więcej. Po odejściu Xaviego i Iniesty stara się także konstruować akcje z głębi pola. Człowiek orkiestra. Mimo trzydziestu trzech lat nadal na boisku czaruje. Jest jednym z ostatnich przedstawicieli futbolu w wydaniu romantycznym. Potrafi zakładać rywalom siatki. W przypływie fantazji wymyśla zwody i rozwiązania, które kompletnie mylą rywali. Jego znakiem firmowym są rajdy z piłką przyklejoną do stopy. Prowadzi ją bardzo krótko przy nodze. Po prostu nie da się mu jej czysto odebrać. Drybluje na pełnej prędkości. W dwa tysiące siódmym roku strzelił cudownego gola Getafe w Pucharze Króla. Wypisz, wymaluj gol Maradony w meczu z Anglią. Zaczął akcję mniej więcej w takim samym miejscu na środku boiska co Diego. Przebiegł kilkadziesiąt metrów, mijał rywali jak tyczki slalomowe i na końcu wykiwał też bramkarza. Jedyną różnicą z Maradoną było to, że kopnął prawą nogą, podczas gdy Diego lewą. Nie jest może takim sztukmistrzem jak Ronaldinho. Nie kiwa po czterech rywali na środku boiska jak Ronaldo, każdemu z nich zakładając siatkę. Nie żongluje między obrońcami jak Diego, ale w czasach nastawionych na suchy wynik, skracanie czasu akcji i drogi do bramki, Messi i tak jest jak czterolistna koniczyna. Wielu kibiców ogląda mecze tylko dla niego. Drugim takim piłkarzem jest Neymar. Strach pomyśleć, jak będzie wyglądał futbol bez nich. Messi już dziś jest wymieniany nawet jako najlepszy piłkarz wszechczasów. W samej Argentynie nadal jednak największym idolem jest Maradona. I tak będzie, dopóki Messi nie da Albicelestes Mistrzostwa Świata. Na Mundialu dwa tysiące szóstym ustalił wynik grupowego meczu z Serbią i Czarnogórą na sześć zero. W ćwierćfinale z Niemcami selekcjonerowi Jose Pekermanowi zabrakło odwagi i nie wprowadził dziewiętnastoletniego Messiego na boisko. Zamiast niego wszedł Julio Cruz. Argentyna przegrała w karnych. Na Mundialu dwa tysiące dziesiątym było jeszcze gorzej. Messi był już gwiazdą, a mimo to skończył turniej bez gola. Dodatkowy smaczek stanowił fakt, że selekcjonerem był Maradona. Poprzeczką nie do przeskoczenia znowu okazał się ćwierćfinał, a w nim znowu Niemcy. Tym razem było zero cztery. Zupełnie innego Messiego oglądaliśmy podczas mundialu w Brazylii. W fazie grupowej był Messim znanym z Barcelony. Dał zwycięstwo nad Bośnią i Hercegowiną, Iranem w ostatniej minucie i Nigerią, której wbił dwa gole. Niestety w fazie pucharowej z meczu na mecz było gorzej, jakby zaczął słabnąć. Gola już nie strzelił. W półfinale z Holandią w rzutach karnych wykorzystał pierwszą jedenastkę Argentyńczyków. Dzięki zwycięstwu cztery dwa stanął przed szansą dorównania Maradonie. W finale już czekali odwieczni rywale, Niemcy.
Najlepszą okazję w czasie podstawowym zmarnował Gonzalo Higuaín, ale Messi też stanął przed szansą napisania historii. Był przodem do bramki Manuela Neuera. Nikt go nie niepokoił. Jerome Boateng tracił do niego ponad metr. Strzelał z lewego narożnika pola karnego swoją lepszą lewą stopą. W Barcelonie z tego miejsca strzelił dziesiątki goli. Niestety w tym szczególnym momencie chybił. Niemcy wygrali jeden zero dzięki bramce Mario Götze w dogrywce. Mistrzostwa Świata dwa tysiące osiemnaście znów musiał jak najszybciej zapomnieć. Cóż z tego, że z Nigerią strzelił pięknego gola prawą nogą po fenomenalnym przyjęciu udem, skoro był to jego jedyny gol na turnieju. W jednej ósmej finału z Francją grał nieźle, ale i tak nic to nie dało. Argentyna przegrała trzy cztery. Rysą na karierze Messiego są też turnieje Copa America. To niesamowite, ale tu tak jak na Mundialu nie triumfował nigdy. W dwa tysiące siódmym roku był w finale, ale z Brazylią przegrał zero trzy. Strzelił gola z Peru i nawet dostał za niego nagrodę dla gola turnieju, ale chyba chodziło o uhonorowanie wspaniałej asysty Juana Romana Riquelme. Messi kopnął z bliska po ziemi. Na Copa America dwa tysiące jedenaście gola nie strzelił. Argentyna odpadła w ćwierćfinale z Urugwajem po rzutach karnych. Messi kopnął do bramki, ale strzał Carlosa Teveza obronił Fernando Muslera. W dwa tysiące piętnastym roku znów był w finale, tym razem z Chile. I znów w rzutach karnych wykorzystał pierwszą jedenastkę Argentyny. Jednak w jego ślady nie poszedł już żaden inny Argentyńczyk. Zawieli Higuaín i Ever Banega. Chile wygrało konkurs cztery jeden. Na tym turnieju Messi strzelił jednego gola w grupie z Paragwajem z karnego. W ćwierćfinale z Kolumbią to Argentyna wygrała karne. Messi tradycyjnie wykorzystał pierwszego karnego. W turnieju szczególnym, rozgrywanym w dwa tysiące szesnastym roku, w setną rocznicę pierwszego Copa America, w końcu stanął na wysokości zadania. No prawie. Strzelił pięć goli, ale w kolejnym finale z Chile w karnych spudłował. Po tak fatalnym początku konkursu Argentyna nie miała prawa wygrać. I to mimo, że Arturo Vidal też nie wykorzystał pierwszego karnego. Kolejni Chilijczycy byli bezbłędni, a tymczasem strzał Lucasa Bigli obronił Claudio Bravo. Był to trzeci przegrany finał Copa America w karierze Messiego. Z kolei na Copa America dwa tysiące dziewiętnaście strzelił tylko gola z karnego Paragwajowi. Argentyna przegrała w półfinale z Brazylią zero dwa. Za to mecz o trzecie miejsce z Chile wygrała dwa jeden. Co prawda Messi może się pochwalić mistrzostwem świata do lat dwudziestu z dwa tysiące piątego roku i złotem olimpijskim z dwa tysiące ósmego roku z Pekinu, ale dla niego to niewielkie pocieszenie. W dorosłym futbolu w koszulce Argentyny prześladują go porażki. Czy jeszcze zdoła przełamać złą passę niczym Cristiano Ronaldo w dwa tysiące szesnastym roku?